Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Call of Dragons. Pamiętacie Kinarę? Była dostępna w takim kółeczku szczęścia, którym sobie dzisiaj zakręcimy. I właśnie, korzystałem tylko z darmowych kręceń, więc mam tylko 3 fragmenty. A, mówili, że dobra postać. Więc teraz mamy znowu legendarną postać jako darmową, jeśli trafimy. Ewentualnie możemy sobie kupić kolejne losowania za nasze klejnoty. Więc dzisiaj chcielibyśmy chociaż dobić do tych tutaj 5 tokenów. Nie wiem, jak to dokładnie przeczytać. Ffraegar. 5 tokenów za darmo dostanę, jeśli dobiję tutaj do 10 otworzeń. A żeby to zrobić, to muszę kupić sobie 7 kluczyków, bo 3 razy za darmo mogłem sobie taką postać zalosować. No koniec już jest dzisiaj, więc więcej darmowych niestety losowań nie będzie. Więc teraz czas kupić. Czas kupić 7. Za klejnoty. 5000, a nie, 5000 niecałe. <laughs> Już myślałem, że mi nie stać. 4900 nas tylko to kosztuje, także kupimy. Tak, całe moje klejnoty. Ech, no i dobra, no to co, losujemy. Obróć 5 razy? Okej. Obróć x5. Ciekawe, dlaczego to jest obróć x5. To tak samo, nie? Bez sensu. Dobra, polujemy na postać. No tutaj będzie gwarantowane te parę punktów, ale właśnie. Możemy tokeny złapać albo nawet całą postać, jeśli będziemy mieli na tyle szczęścia. 5 losowań nam zostało. Także mam nadzieję, że się uda. To też jest fajne, bo fajnie by było też tą potem postać wbić na jakąś wyższą rangę gwiazdkową, ale to już wiecie, na to nie liczę. O Jezus. Milion many, no super, bardzo się cieszę, ale dajcie mi postać. Dobra, jest kolejny token. Dobra, tych tokenów to już mamy parę, także nieźle. Może nawet uda się nam postać sklecić. Ale... Jezu. Ile? 2,5 miliona desek. Tak? 5 razy. O kurka. Dobra, i ostatnia szansa. A, 15 godzin przyspieszenia. Cholera. Czy udało się tą postać sklecić?
Czy miałem na tyle niefart, że 8 fragmentów. No jak sami widzicie, nie jest to takie łatwe, żeby to złapać i też kółeczko szczęścia za bardzo szczęśliwe nie jest. Każde kolejne losowanko 700 aż nas kosztuje, więc mega dużo, ale spokojnie. Takie coś pojawia się kilka razy w sezonie. Chyba z 3 razy było ostatnio, więc spokojnie, damy radę. Do tego jeszcze mamy coś tutaj takiego. Nagroda premium jest gwarantowana po każdym 50 obrocie. Aktualne obroty 25. I też miałem trochę obrotów z poprzedniego kółeczka. One się nie skasowały. Jak tą kinarę próbowaliśmy zdobyć, to zostały te obroty. Więc tutaj spokojnie będziemy to mieli za jakiś czas. I tutaj mamy zasady wydarzenia. Podczas wydarzenia masz jeden darmowy obrót codziennie, który nie wlicza się do limitu obrotów. Kolejne obroty nadal będą kosztować kupony targu goblinów. Po osiągnięciu limitu nie możesz wykonać więcej obrotów. Sorry, tylko 200 razy możemy obrócić. Po wykonaniu określonej liczby obrotów otrzymasz dodatkową nagrodę od goblina kupca. Masz również gwarancję otrzymania nagrody premium po wykonaniu 50 obrotów. Początkowa szansa na otrzymanie nagrody premium wynosi 2,5%, a po uwzględnieniu gwarancji wynosi 3%. Otrzymanie nagrody premium resetuje Twój postęp. Początkowa szansa na otrzymanie innych nagród wynosi 97,5%, a po uwzględnieniu gwarancji 97%. Kurde, <laughs> super. No to nieźle. No i szanse, jak widzicie, to jest tylko 2,5%, ale to jest ta nagroda premium, że całą dostaniemy. A tutaj szansa na otrzymanie tego tokenu jest dość spora, 25%. No z tego co widzicie, reszta to tam się jakoś rozkłada. Otrzymanie 2,5 miliona surowca to jest tylko 7%, więc fajnie siadło. To akurat spoko. Ale na przykład tutaj niestandardowy token sezonu drugiego, czyli 8%, też możemy użyć do tej postaci, więc tak naprawdę otrzymanie samego tokenu to jest 33% i jeszcze mamy otrzymanie całej tej postaci kolejne 2,5%. Także szanse są całkiem spore, żeby w ogóle odblokować tą postać. No mi tutaj akurat ostro nie siadło. I też nie mam jak tutaj, musieliby pokupować teraz. Widzicie, bo tutaj w miarę jak kupują te pakieciki, to ja dostaję tutaj różne fajne rzeczy i często się zdarzają te kryształki, tak jak tutaj, no ale tutaj akurat nie siadło nic wielkiego. Jest 1000 punktów honoru, więc fajnie niby, no ale jednak mało.
Więc niestety jestem tutaj odcięty i do kolejnego eventu może sobie pozbieram i sobie po prostu tą postać już odblokuję. Będę miał legendarną postać do strzelców. Tak jak tutaj mamy Niko, w sumie trzeba by go trochę zrobić. Tak byśmy mieli jeszcze drugą, także było super. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym losowaniu, czy szanse są spore, czy małe, czy jednak troszkę powinno to być tańsze. Do następnego.